Cześć, dzień dobry, Michał Okno, Okniański, N T N, Snow and More z alpejskiego studia, właściwie z karkonoskiego studia, z mojego ukochanego Karpacza. Kłaniam się nisko i e, muszę wam powiedzieć, zima w pełni, śniegu pełno, na nic czasu nie ma, ale bym był ignorantem, gdybym nie poświęcił choć kapki czasu na to, co zdarzy się już dziś, e, a właściwie jutro, czyli legenda, legenda zjazdowa, coś, co e, możemy e, określać jako kompletnie kultowe zawody, coś, z czego historia zaczęła się już w latach trzydziestych, a w roku sześćdziesiątym siódmym e, zawitało na salony alpejskiego Pucharu Świata. Oczywiście chodzi o legendarną e, Hahnenkamm-Rennen, e, Koguci Grzbiet, czyli trasa Streif i Kitzbühel w Austrii. Ten zjazd jest owiany legendą z wielu, e, wielu e, względów. No przede wszystkim trudność, trudność tej trasy i historia, która pokazała, że ta trasa potrafi wygrać z gladiatorami, potrafi, nie wiem, zrobić kalectwo, potrafi nawet w skrajnych przypadkach zabić, ale trasa, która i zawody, które no, rzeczywiście są czymś, e, czym nie można określić w kilku prostych i łatwych słowach. E, Wyobraźmy sobie pięćdziesiąt tysięcy gardeł wiwatujących na e, mecie e, tej, e, tego zjazdu. E, U góry my stoimy na starcie, e, widzimy przepaść, podpisujemy pakt z diabłem, bo jeżeli przekroczymy barierę startową, jeżeli przekroczymy bramkę startową, tam odwrotu już nie ma. Pika w dół od razu na dzień dobry z tego domku specjalnie zbudowanego na ten zjazd. Jedziemy ten łuk pieszy w prawo, w lewo jakieś osiem sekund i mamy pułapkę na myszy, czyli Mausefale, skok sześćdziesiąt osiemdziesiąt metrów. Na dzień dobry zaczyna się bardzo ostra jazda, lądowanie, kompresja i trzeba ją wytrzymać, a tam przecież przynajmniej dwieście trzysta kilogramów na swoich barkach. No, ci zjazdowcy jak ciężarowcy, jak w podrzucie, jak w, w, w rwaniu, to naprawdę trzeba udźwignąć i mogą to zrobić tylko Alpejczycy. Już na tym lewym wirażu prawie ponad sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Potem oczywiście karuzela, też wirawe, wiraże, niesamowicie nierówne wiraże, gdzie trzeba utrzymać linię wysoką, gdzie trzeba walczyć ze swoimi słabościami, a przed tym wszystkim chronią nas tylko nasze kości, mięśnie, umiejętności i e, psychika. E, no, ten zjazd naprawdę wzbudza emocje, tak jak na początku, tak praktycznie przez cały ten zjazd, bo przecież nie zapominajmy jeszcze o e, Steihangu, prawie osiemdziesiąt pięć procent, osiemdziesiąt pięć procent nachylenia w sumie Także pionowa e, ściana, e, Hausbergkante, e, czyli ten skok i lewo e, skręt na ten trawers praktycznie kończący do mety, gdzie przeciążenia sięgają blisko trzy i pół G. Następnie ten ogromny skok do mety, gdzie kiedyś Daron Rahlves uległ bardzo groźnemu wypadkowi i zresztą wielu, wielu innych zjazdowców tam się niestety przeliczyło. No ale gdy już zjeżdżamy na metę i widzimy, że jesteśmy na miejscu pierwszym, jesteśmy po prostu nieśmiertelni. Jeżeli zjedzie Austriak, no to chyba jest to bardziej poważne niż zdobycie medalu olimpijskiego. Na mecie takie gwiazdy jak Arnold Schwarzenegger, duma austriackich kasztaników, e, Niki Lauda, e, Alaba z Bayernu Monachium i wiele, wiele, wiele tuz, bo to przecież nie tylko e, kapitalne zawody, to nie tylko e, ta trasa, ale ogólne, ogromne przedsięwzięcie. Miliony dolarów e, włożone w organizację tej trasy, setki ludzi. Już kilka miesięcy przed tymi zawodami ta cała machina zaczyna się e, nakręcać, no ale zwroty e, z tej fantastycznej imprezy już są kilka, kilkukrotnie oczywiście wyższe. Coś, na co czekamy cały sezon, na co czeka zjazdowy e, świat już niedługo. E, W całej historii dwadzieścia trzy razy zwyciężali tam Austriacy, najwięcej. Ostatni z nich Hannes Reichelt, rok dwa tysiące czternasty. No ale to aż w ostatnich jedenastu sezonach tylko jeden Austriak. Pamiętamy takie legendy jak Didier Cuche, on chyba czterokrotnie wygrywał ten zjazd, Franz Kramer, no i wielu, wielu innych, którzy zasłużyli sobie na to, by no, być legendą tego arcypiekielnego zjazdu. Rok ubiegły Thomas Dressen, który pokazał się światu no, w niebotycznej formie, w ogóle w tamtym sezonie wygrał Streifa, e, chyba sam w to nie wierzył. E, dzisiaj go już nie ma, bo e, no, zerwane więzadła, bardzo szkoda, ale są przecież inni. Czy Austriacy? Wow, no trochę, trochę ich jest. Szczególnie Kirchmayr, który wygrał ostatnio w Wengen i pokazuje, że ta austriacka kadra rośnie w siłę. Jeszcze Max Franz, Reichelt najlepszy na ostatnim treningu. Kto wie, kto wie. Słuchajcie, to trzeba zobaczyć. To trzeba zobaczyć, oglądając sobie film na YouTubach, troszeczkę to poanalizować, żeby w ogóle wiedzieć tak naprawdę, co to jest ten zjazd do piekieł. Ja postaram się zanalizować zwycięzcę tuż po weekendzie, a teraz zapraszam Was na rozmowę z moim gościem, Maćkiem Bydlińskim. Zadzwoniłem do niego, bo to przecież zjazdowiec, który w ostatnich dziesięciu, nie wiem, dwudziestu latach jako jedyny reprezentant naszego kraju miał w ogóle no, zaszczyt, albo i czelność, albo i odwagę startować w tym arcy, na tej arcy trudnej e, trasie.
Trzymamy kciuki po pierwsze za to, żeby się chłopaki tam nie rozwalili. Eee, ja pamiętam chociażby e, Svindala, który po Hausberg Kanter uszkodził więzadła, krew z nosa. No, straszliwy wypadek. Komentowałem wtedy to na antenach Eurosportu i dla mnie też spełniły się wtedy marzenia. Dwukrotnie miałem okazję te zawody komentować i muszę wam powiedzieć, że żadne inne zawody nie wzbudziły we mnie tyle emocji. Siedząc tam w dziupli w Warszawie, e, dało się wyczuć tą atmosferę i wy tą atmosferę też poczujecie, jeżeli włączycie telewizory i zobaczycie wielkie ściganie. Przejdźmy do Maćka i do jego e, doświadczeń e, z tym słynnym zjazdem. Trzymajcie się, cześć, e, do usłyszenia. Maciej Bydliński.
Halo, halo.
Cześć, dzień dobry, Okno Okniański z tej strony.
Witam, yy, Michale.
Czy ja z panem Maćkiem Bydlińskim, słynnym zawodnikiem, zjazdowcem elity alpejskiego Pucharu Świata?
Maciek Bydliński z tej strony, dokładnie.
Cześć Maćku, co tam u ciebie słychać? Gdzie jesteś?
Jesteśmy w Czechach, w Żiczkach obecnie na zawodach międzynarodowych U czternaście, U szesnaście, czyli junior młodszy młodzik. No i od jutra walczymy, także zobaczymy, na jakim poziomie jesteśmy z dziećmi w Polsce.
Czyli takie, ży... Czyli takie życie po życiu Alpejczyka e, jest, znalazło się i jakoś sobie radzisz w życiu takim, m, gdzie nie uprawiasz, gdzie nie jeździsz szybko, gdzie nie, nie, nie zjeżdżasz, chociażby w, na trasach w Kitz. Da się żyć?
No po, po, powiem Ci, że, że dzisiaj bardzo miło się zdziwiłem, bo bardzo dużo znajomych twarzy, sparring partnerów z lat wcześniejszych spotkałem, jak choćby Jara Babusiaka i innych kolegów, którzy też odnajdują się w podobnej roli, czyli trenera. No i jest to takie zataczanie koła, bo i jest też Piotrek Kaczmarek, który, który wygrał te zawody no prawie dwadzieścia lat temu, ponad. Ja tutaj byłem trzy razy drugi, Maciek Wążek wygrał te zawody w, w Żiczkach i to takie miłe wspomnienia. Minęło szesnaście lat, a wydaje się, że, że się przyjeżdża po, po kilku latach, więc to no takie jakieś wspomnienie, teraz kolejne pokolenie, no i trzeba pracować nad, nad młodym pokoleniem narciarzy, no.
Ja dokładnie, dokładnie pamiętam te zawody i tego chodzącego krecika, bo też tam startowałem.
Co zrobić?
Też mogę ci się pochwalić, bo byłem dwunasty, ale tylko w pierwszym przejeździe, bo na drugi głowy zabrakło. Ale już tak z Żiczek Z Życzek, proszę Ciebie, w to wielkie ściganie. Od jutra e, chyba największe ściganie z możliwych. Zjazd w Kitzbühel, e, trasa Streif. I Ty jesteś gościem, który e, z Polski chyba jako jedyny e, może nam powiedzieć, czym to smakuje, jak to się je, jak to się jeździ w ogóle, co się czuje na starcie tego kultowego e, zjazdu. Jakie Ty masz wspomnienia, takie pierwsze Twoje myśli? Słyszysz Streif? O czym myślisz?
No dużo, dużo przemyśleń się nasuwa a propos Streifu, bo, bo przyjeżdżałem tam pierwszy raz nieprzygotowany totalnie do, do, do takich zawodów, do takiego poziomu, kończąc gdzieś w siatkach w środku trasy, kończywszy na, na, na miejscach dwudziestych siódmych, ale gdzieś po drodze było i dziewiąte miejsce, i dwunaste w superkombinacji. Żałuję, że tych zawodów nie ma teraz, bo jutro już jest tylko i wyłącznie supergigant, który, powiem szczerze, no za dużo ludzi na ten supergigant w piątek nie przychodzi, a zaczęli przychodzić na drugi przejazd tego supergiganta, czyli do kombinacji, bo to był piątek po pracy, slalom nocny i, i wtedy można było poczuć tak naprawdę e, prawdziwe ściganie w, Ki- w Kitzbuehel. Już nie mówiąc o, o sobotnim zjeździe, którym jest kulminacją całego e, weekendu. E, no to tu dużo mówić. No, rollercoaster od, od, od startu aż do mety, gdzieś tam w połowie trasy troszeczkę jest miejsca, żeby oddech złapać, ale ogólnie e, najwyższe loty, jeśli chodzi o, o poziom wytrenowania, przygotowania, e, odwagi też i, i psychiki, połączenia też umiejętności właśnie tych fizycznych, kondycyjnych, e, jak i psychicznych poradzenia sobie z, z tą trasą, która od początku jest bardzo wymagająca.
Okej, a sama atmosfera. Startowałeś we wielkich zjazdach, bo przecież startowałeś też w Wengen. Zjazd, który był przed tygodniem, też jeden z wielkich klasyków. Czy atmosfera jest porównywalna? Porównywalna? Szwajcaria też żyje Wengen. No ale te Kitzbühel jednak gdzieś tam każdy mówi, że to jest jednak coś, co, co no, każdy zjazdowiec musi poczuć. Samo zwycięstwo porównywane jest przecież do zdobycia chociażby medalu Igrzysk Olimpijskich i, i ty tą atmosferę poczułeś? Rzeczywiście jest coś specjalnego w Kitzbühel?
Znaczy, po, poczułem to, że, że dla Austriaków jest to, tak jak powiedziałeś, równowartość złota olimpijskiego w zjeździe, taka wygrana w Kitzbühel, ale porównując to z Wengen, to są no, podobne zjazdy pod względem prestiżu, a też pod, pod względem ilości osób, kibiców, którzy oglądają te zawody. Wengen nieco spokojniejsze, dłuższe, ale takie można powiedzieć bezpieczniejsze. Też są bardzo trudne momenty, bardziej trochę na wytrzymałość, ale tutaj Wengen, to znaczy w Kitzbühel krócej, ale intensywniej bym powiedział. Więcej też takich wypadków, zakończeń kariery zawodników, którzy osiągali wcześniej sukcesy i to też buduje całe to napięcie tego, tego całego weekendu i, i, i podekscytowanie, że rzeczywiście tam wygrywa gość, który oprócz umiejętności narciarskich ma odwagę, ma przysłowiowe jaja na to, żeby zaryzykować z, z linią, z przeciążeniami, z nierównościami. No jest to niesamowity zjazd pod względem właśnie takiej odwagi też, oprócz umiejętności. No, treningi też nam pokazywały, że, że tutaj yy, wydaje mi się, że większą przewagę mają tacy zawodnicy, którzy też dobrze radzą sobie w supergigancie, tak jak Wengen. Trzeba mieć te warunki fizyczne, tych kilogramów dużo, to pomaga, ale Kitzbühel jednak agresywna linia, czyste skręty na tych trudnych, technicznych momentach trasy, mocno nachylonych, no jednak przeważa, przeważa ta technika na tych nartach długich niż, niż taki gliding i, i czucie narty zjazdowej. Tak mi się wydaje i, i, i to, że dzisiaj, dzisiejszy trening, z tego co wiem, to Hannes Reichelt wygrał, no to, to pokazuje, że, że nie do końca te warunki fizyczne odgrywają główną rolę.
Jasne, jasne. No właśnie, co do Reichelta i co do reszty stawki. E, sobota to wielkie ściganie, ty masz jakichś swoich faworytów. W ubiegłym roku Thomas Dressen zachwycił cały świat. E, wygrał ten zjazd, w ogóle pokazał się światu zjazdowemu z wspaniałej strony. Ten kapitalny sezon, teraz kontuzja, nie ma tego sympatycznego Niemca. Kto dzisiaj? Kto jutro? Kto pojutrze?
No wydaje mi się, że wydaje mi się, że następuje obecnie taka, można powiedzieć, zmiana warty, bo, bo kto przypuszczał, że Vincent Kriechmayr wygra Wengen tydzień temu.
To, co mówiłeś przed chwilą, Kriechmayr, on przecież w, w ubiegłych latach kapitalnie supergiganty, prawda?
Zjazd, który...
Mówiliśmy o nim, że on się właśnie specjalizuje w supergigantach i tak jakby na potwierdzenie twoich słów, że, że ci supergiganciści tutaj mogą rzeczywiście powalczyć.
No i tak mi się wydaje właśnie a propos, a propos Kitzbuehel, że, że większą szansę mają tacy zawodnicy, aczkolwiek nie przypuszczałbym tak do końca, że, że mają szansę w Wengen, a tu proszę, że yy, Kriechmayr wygrywa Wengen, zjazd, w którym yy, no wszystko jest na tym zjeździe, bo przez trzy minuty to naprawdę yy, nie sposób ominąć yy, strome nachylenia, skoki, przeciążenia, yy, jazdę na płaskiej narcie, yy, techniczne wiraże jak Kernen S, wytrzymałość. No, pod wielkim wrażeniem byłem tego, że wygrał Kriechmayr, gdzie, gdzie przypuszczałem, że wygra Feuz, który ma niesamowite czucie na, na nartę taką długą, supergigantową, zjazdową. I, i tutaj pokazuje też w treningach wygrana Reichelta, że no, faworytów jest dużo. Nie ma, nie ma takiego jednego lidera, jak kiedyś Lindsey Vonn, która wygrywała wszystko co popadnie, Svindal w najlepszej formie, gdzie, gdzie też był, można powiedzieć, niezagrożony takim pewniakiem do, do wygrania, czy, czy Hermann Maier. Tu może zdarzyć się wszystko i, i Matthias Mayer jest też, też groźny i ciężko upatrywać tutaj jednego faworyta i przez to zawody mogą być ciekawe, budząc napięcie nie tylko po pierwszej dziesiątce czy piętnastce, ale, ale mogą trwać dłużej. Ale należy pamiętać też, że, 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 że zawody startują w okolicach godziny dwunastej, czyli gdzie słońce jest najwyżej i najlepiej operuje na trasie, a to jest bardzo ważne na trasie Kitzbuehel, bo jadąc w cieniu, gdzie, gdzie, gdzie słońce już zachodzi, no jest to podwójnie utrudnione zadanie.
No jasne, przy, przy tych nierównościach, przy tym, co dzieje się pod nartami, rzeczywiście to światło jest e, niesamowicie e, potrzebne. Przecież pamiętamy e, ten potworny wypadek chociażby z ostatnich lat e, Aksela Lunda Svindala. No, jego kolana e, gdzieś tam mówią nie i, i, i jeżeli byśmy mówili o starych mistrzach i o właśnie o Norwegu, no to chyba mm, gdy widzieliśmy, kiedy w Bormio oszczędzał jakby te nogi, no tutaj chyba nie możemy mówić o, o starych mistrzów, że, że, że tu się pokaże. Mi się chyba to, mi się to bardzo podoba. Bryce Bennett, Kriechmayr właśnie, Aamodt Kilde. Przecież to jest młode pokolenie, pokolenie, które pokazuje, że rzeczywiście powolutku, powolutku gdzieś tam ta zmiana warty przychodzi i te zawody są rzeczywiście dużo bardziej ciekawe. Nie, nie, nie możemy upatrywać sto procent faworyta. No i ten Feuz, który jest rzeczywiście mocny, tak jak mówiłeś. Maćku, super Cię słyszeć, może znajdziesz czas, może z otworzenie, żeby ten zjazd oglądnąć. Fajnie, gdybyśmy pogadali po tym zjeździe jeszcze, może ja stworzę lepsze warunki do rozmowy niż akurat dzisiaj, ale tak jak Ty zapracowany, kapka czasu, szybki spontan. Fajno, że, że podzieliłeś się swoimi przemyśleniami. I co? Na kogo stawiasz? Taka jedno nazwisko.
Hmm. To jest bardzo trudne, ale jeszcze raz wrócę, że, że dziwię się na przykład, że, że Svindal nie wygrywa Wengen, ani nie jest w top trzy w Wengen, więc yy, to jest całkowita, mówię, zmiana warty i ciężko, na pewno w top, w top trzy, tak jak miał stawiać to Matthias Mayer może, ale, ale tutaj tyle było już zwycięzców w tym roku i Max Franz i Paris wygrywał, że jest naprawdę wielka loteria i, i będą ciekawe zawody, na pewno.
Aha. Loteria. Loteria. Tego się trzymajmy i tego sobie życzmy i wszystkim kibicom. Kitzbühel już niedługo. Dzięki Macio bardzo serdecznie i myślę, że do zobaczenia, do usłyszenia.
Dzięki również, pozdrawiam wszystkich narciarzy.
Trzymaj się, byku. Hej, hej.